Izabela i Łukasz Dyczkowscy z województwa lubelskiego. Państwo Izabela i Łukasz Dyczkowscy to najmłodsi laureaci etapu centralnego konkursu. Gospodarują na 230 hektarach gruntów położonych w Berezówce w gminie Sosnówka, w powiecie bialskim leżącym w północno-wschodniej części województwa lubelskiego. Rocznie produkują 45 tysięcy indyków i 600 tysięcy kurczaków. Zajmują się również produkcją roślin, to jest pszenicy, kukurydzy i rzepaku. Prowadzenie gospodarstwa rozpoczęli w 2014 roku, przejmując część gospodarstwa rodziców rolnika, z którymi zamieszkują i pracują. Do obsługi kurników zatrudnionych jest na stałe dwóch pracowników. W przestronnym, prawie 4-hektarowym siedlisku znajdują się m.in. 4 nowoczesne kurniki i silosy do magazynowania ziarna. Dwa z nich zostały wybudowane w 2018 roku w znacznym oddaleniu od części mieszkalnej gospodarstwa i wsi. Zastosowanie w nich rozwiązania techniczne eliminują istotną część uciążliwych prac ręcznych, a także wspomagają utrzymanie dobrostanu zwierząt.